Gdy Rudolf Höss, twórca największej niemieckiej fabryki śmierci, przebywał w polskim więzieniu, nie torturowano go, nie bito, a nawet nie ograniczano dostępu do prasy i książek. W zamian za to przydzielono mu pojedynczą celę z biurkiem, kompletem ołówków i odpowiednią ilością papieru. Zgodnie z planem dawny komendant KL Auschwitz przelał na kartki wspomnienia, w których nakreślił kulisy swojej zbrodniczej działalności. Jakie historie skrywa to niezwykłe źródło? Zapraszamy na kolejny film. Partnerem kanału Okupowana Polska jest sklep militaria.pl. Gdy na mocy ekstradycji Rudolf Höss został przekazany przez aliantów stronie polskiej, nie był już dumnym SS-manem, pod którego komendanturą znajdował się największy niemiecki obóz zagłady. Pierwszy kontakt z Brytyjczykami, którzy podczas przesłuchania spuścili mu solidny łomot, dość dobrze uzmysłowił dawnemu komendantowi, że żarty się skończyły, a on sam nie uniknie odpowiedzialności za popełnione zbrodnie. Po 3 tygodniach przesłuchań postanowiono uczynić pożytek z więźnia i wykorzystano go jako świadka w procesie norymberskim. Już wtedy coś zaczęło w nim pękać i postanowił opowiedzieć o swojej działalności. Zachowanie to wzbudzało zresztą olbrzymie zdziwienie, a cenzurujący korespondencję Hössa sierżant Bernard Clerc stwierdził, w tym człowieku było dwóch różnych ludzi. Jeden brutalny i nie mający względów dla życia ludzkiego, a drugi delikatny, uczuciowy. Ta uczuciowość czy rodzinność Rudolfa Hössa jest zagadnieniem dość dobrze znanym, a przy okazji świetnie przedstawionym w filmie Strefa Interesów. Tak czy inaczej, dawny komendant wydawał się człowiekiem zdystansowanym, chłodnym, chciałoby się powiedzieć pozbawionym normalnych emocji. Gdy 5 maja zmuszono Hössa do obejrzenia kroniki filmowej o obozach zagłady, w której pokazano wyniszczenie, głód i śmierć, ten nie okazał żadnych emocji. Przypomnijmy tylko, że nawet najbardziej butni przywódcy III Rzeszy Niemieckiej, jak Hermann Göring czy Hans Frank, nie byli w stanie oglądać tych scen i odwracali wzrok. Höss nie musiał tego robić. Obrazy, które widział na ekranie, doskonale znał z autopsji. W tym momencie warto przytoczyć fragment przesłuchania przeprowadzonego już na terenie Polski, w którym dawny komendant zeznał. Byłem wszędzie obecny, zarówno przy odbieraniu nadchodzących transportów, jak przy gazowaniu w komorach gazowych i przy paleniu zwłok, chcąc służyć przykładem moim podwładnym i uniknąć zarzutu, że wymagam od nich tego, od czego sam uciekam. Słowa te były prawdą i choć Rudolf Höss osobiście nie mordował więźniów, a może i nawet żadnego nigdy nie uderzył, to doskonale zdawał sobie sprawę z tego, jak funkcjonuje olbrzymia fabryka śmierci, którą sam stworzył, ku chwale Adolfa Hitlera i III Rzeszy Niemieckiej.
Po złożeniu zeznań przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym w Norymberdze alianci podjęli decyzję o wydaniu Hössa w ręce Polaków. 25 maja opuścił on Niemcy i przez Berlin trafił do Warszawy. Początkowo osadzono go w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej na Mokotowie. 2 miesiące później przewieziono go do Krakowa, gdzie trafił przed oblicze polskiego łowcy nazistów Jana Sehna. Zanim doszło do tego spotkania, Höss nie był rozpieszczany. Polscy strażnicy szczerze nim gardzili, dając mu przy okazji jak najmniejsze racje żywnościowe. Wszystko odmieniło się wtedy, gdy wspomniany wcześniej prokurator doszedł do wniosku, że Hössa raczej najlepiej byłoby skłonić do obszernych i szczerych zeznań, wymuszonych nie tyle groźbą, co spokojem i cierpliwością. Dawnego komendanta nie trzeba było długo namawiać, zapewne uznał on, że lepiej spędzić ostatnie miesiące życia we względnym spokoju. Może myślał, że współpraca uchroni go od szubienicy. Trudno jednoznacznie stwierdzić, co miał w głowie, warto jednak podkreślić, że mimo wylewności skruchy nie okazał nigdy. Efektem porozumienia zawartego między Sehnem a Hössem były 243 dwustronnie zapisane karty, spośród których każda była opatrzona datą i podpisem ich autora. Dzięki temu ich wiarygodność jest w zasadzie absolutna. Dokumenty te zostały najpierw zabezpieczone, a następnie uważnie przeczytane, opracowane i opublikowane w 1956 roku. Zapiski stworzone przez Hössa są bardzo konkretne. Ze szczegółami opisuje on swój życiorys, a następnie służbę w systemie niemieckich obozów koncentracyjnych. Najpierw służył w Dachau, potem Sachsenhausen, aż w końcu skierowano go do Oświęcimia, gdzie nakazano stworzyć nowy obóz, który do historii przeszedł pod nazwą KL Auschwitz. Początki nie były łatwe. Jak relacjonował Höss, z istniejącego kompleksu budynków, wprawdzie pod względem budowlanym dobrze zachowanych, ale całkowicie zaniedbanych i rojących się od robactwa, musiałem w najkrótszym czasie stworzyć obóz przejściowy dla 10 tysięcy więźniów. Pod względem higienicznym brak było wszystkiego. Już w Oranienburgu oświadczono mi przed wyjazdem, że nie mogę spodziewać się większej pomocy i muszę sobie radzić sam w miarę możności. Rudolf Höss, jak przystało na prawdziwego służbistę i lojalnego pracownika, starał się wywiązać z powierzonych mu obowiązków jak najlepiej. Jedyne, nad czym ubolewał w swoich wspomnieniach, to nad niewystarczającą ilością środków oraz brakami personalnymi. Bardzo rzadko nad tym, w jakich warunkach przyszło żyć więźniom. Dla Hössa liczyła się tylko praca. Od początku byłem całkowicie pochłonięty, wprost opętany moim zadaniem i otrzymanym poleceniem, wspominał komendant. Wyłaniające się trudności podniecały jeszcze mój zapał. Nie chciałem kapitulować, nie pozwalała mi na to moja ambicja. Widziałem wciąż tylko pracę.
Ostatecznie udało się Hössowi przygotować obóz dla przyjęcia pierwszych więźniów, którymi w większości, jak sam podkreślał, aż do początku 1942 roku byli Polacy, a ich sytuacja była od samego początku bardzo zła.
Zmuszani do katorżniczej pracy i skazani na sadyzm obozowej załogi, bardzo często spotykali się również z parodią prawa pod postacią tzw. sądu doraźnego. Jego skład prawie zawsze skazywał na karę śmierci, którą wykonywano na dziedzińcu bloku 11.
A skoro już jesteśmy przy tym dramatycznym miejscu, to warto zauważyć, że Höss nakreślił w swoich wspomnieniach charakterystykę niektórych SS-manów, takich jak Karl Fritzsch, Maximilian Grabner czy właśnie Gerhard Palitzsch, który odpowiadał za prowadzenie egzekucji we wspomnianym miejscu. O tym ostatnim Höss zanotował, że był obecny przy egzekucjach, a nawet większość ich sam wykonał za pomocą strzału w kark. Często go obserwowałem, nigdy jednak nie mogłem dostrzec w nim najmniejszych oznak żywszej reakcji. Obojętny i spokojny, bez pośpiechu i z niewzruszoną twarzą dokonywał swego okropnego dzieła.
Wróćmy jednak do funkcjonowania KL Auschwitz, a w zasadzie jego więźniów, których poszczególne grupy również zostały scharakteryzowane we wspomnieniach Rudolfa Hössa. Poza Polakami od 1941 roku w Auschwitz znaleźli się jeńcy sowieccy, których traktowano nieludzko i jako pierwszych obok Polaków mordowano przy użyciu cyklonu B. Poza nimi w obozie znajdowały się również dwie inne duże grupy – Żydzi oraz Romowie.
O tych pierwszych Höss napisał: u Cyganów nie zauważyłem nigdy ponurych, pełnych nienawiści spojrzeń. Gdy się przychodziło do obozu, wychodzili zaraz z baraków, grali na instrumentach, kazali dzieciom tańczyć, pokazywali zwykłe swoje sztuczki. Był tam duży ogródek dla dzieci, w którym mogły do woli bawić się wszelkimi zabawkami. Gdy się do nich mówiło, odpowiadali swobodnie i ufnie, wypowiadali wszystkie swe życzenia. Zawsze miałem wrażenie, że niezupełnie zdawali sobie sprawę z tego, iż są w więzieniu.
Owa nieświadomość Romów wynikała z faktu, że początkowo warunki panujące w Zigeunerlager nie były takie złe. Więźniów otaczano względną opieką, przede wszystkim dzieci, które niestety później brały udział w eksperymentach doktora Mengelego. Ostateczny los obozu cygańskiego był dramatyczny. Został on zlikwidowany, a znajdujących się tam Romów przeniesiono do komór gazowych i zamordowano.
Przemysłowemu mordowaniu więźniów Höss poświęcił zresztą sporą część swoich wspomnień. Zgodnie z wolą Reichsführera SS Oświęcim stał się największym w dziejach zakładem uśmiercania ludzi. Gdy w lecie 1941 roku Himmler osobiście wydał mi rozkaz przygotowania w Oświęcimiu miejsca masowej zagłady ludzi, nie potrafiłem sobie wówczas nawet w najmniejszym stopniu wyobrazić jego rozmiarów ani skutków. Zaraz potem dodaję kolejne, wyjątkowo makabryczne słowa o treści: wprawdzie rozkaz był czymś niesłychanym i potwornym, ale jego uzasadnienie sprawiło, że akcja eksterminacyjna wydała mi się słuszna. Wówczas nie zastanawiałem się nad tym. Otrzymałem rozkaz i miałem go wykonać.
Przyznacie Państwo, że wspomnienia Hössa to połączenie kuriozum, zła i jakiejś dziwnej normalności, w ramach której mordowanie ludzi mimo widma szubienicy Było dla jego wykonawcy zwykłą pracą, obowiązkiem służbowym.
Pierwszy przypadek zamordowania więźniów przy użyciu cyklonu B został przeprowadzony w podziemiach bloku 11 na terenie obozu macierzystego. Zamordowano wtedy około 250 Polaków i 600 jeńców sowieckich. Eksperyment się udał, cyklon zadziałał. Środek do realizacji rozkazu został przetestowany.
Tego wydarzenia Rudolf Hoess zbyt dobrze nie pamiętał, ale oczywiście mu nie przeczył. Dużo bardziej w pamięć dawnemu komendantowi zapadło gazowanie w budynku kostnicy, która znajdowała się przy obozowym krematorium.
To właśnie tam stworzono prowizoryczną komorę gazową, którą wykorzystywano do 1942 roku. Zatem gdy ktoś twierdzi, że na terenie obozu macierzystego komory gazowe były fejkiem, to bezczelnie kłamie lub w najlepszym wypadku wykazuje się brakiem podstawowej wiedzy z zakresu historii KL Auschwitz. Jeśli chodzi o Hössa, to uśmiercanie w tym miejscu zapamiętał on następująco. W czasie wyładowania transportu zrobiono w suficie kostnicy kilka dziur. Rosjanie musieli rozebrać się w przedsionku, po czym wchodzili zupełnie spokojnie do kostnicy, powiedziano im bowiem, że mają być otrrzeni. Transport wypełnił akurat całą kostnicę. Następnie zamknięto drzwi, a przez otwory wsypano gaz. Nie wiem, jak długo trwało uśmiercanie, ale przez dłuższy czas słychać było jakiś szmer. Przy wrzucaniu gazu kilku jeńców krzyknęło gaz, po czym rozległ się głośny ryk i zaczęto napierać od wewnątrz na drzwi. Jednakże drzwi wytrzymały napór. Chwilę później dodaje, jak gdyby znów chciał podkreślić swój profesjonalizm. Nad samą kwestią zabijania radzieckich jeńców wojennych nie zastanawiałem się wówczas. Taki był rozkaz i musiałem go wykonać.
Sam Hoess był bardzo rad z wypracowanej metody. Cieszył się z tego, że cyklon B jest tak skuteczny i tak szybki. Zwracał również uwagę na to, że jego zdaniem ofiary gazowania nie wyglądały przerażająco. Wiedział również i podkreślał to dobitnie, że używanie cyklonu B ukróci tradycyjne egzekucje, które wpływały demoralizująco na żołnierzy.
Wreszcie wskazywał, że wyraźnie mu ulżyło na myśl, że będzie w stanie wypełnić najważniejszy rozkaz Himmlera, czyli zamordować setki tysięcy Żydów, spośród których pierwsi przybyli już wiosną 1942 roku.
W tym czasie masowe mordowanie więźniów przeniesiono do kolejnej prowizorycznej komory gazowej, którą tym razem zlokalizowano w jednym z domów na terenie wsi Brzezinka. Miejsce to, nazwane Czerwonym Domkiem, znajdowało się dokładnie za moimi plecami.
Wspomnienia Hössa okazują się przy okazji bardzo cennym materiałem wyjaśniającym kulisy zamordowania tysięcy ludzi bez buntu z ich strony. Komendant wskazywał, że od razu starano się uśpić czujność tych, których kierowano do gazu. Rozmawiano z nimi beztrosko, pytano o zawody, a jeśli trafił się ktoś agresywny, od razu go wyławiano i pacyfikowano.
W pewnym sensie kojąco na więźniów wpływała obecność członków Sonderkommando, czyli żydowskich więźniów oddelegowanych do segregacji mienia, a następnie palenia zwłok po gazowaniu.
O tym jednak nie wiedzieli ci, których prowadzono na śmierć. O swoim losie dowiadywali się dopiero wtedy, gdy drzwi komory gazowej zamykano z hukiem. Niektórzy jednak zdawali sobie sprawę z tego, że zostaną zamordowani, czego komendant był bezpośrednim świadkiem. Pewna kobieta podeszła do mnie i wskazując na czworo swych dzieci, które wzięły się grzecznie za ręce, aby prowadzić najmłodsze przez nierówny teren, szepnęła mi: jak będziecie mogli zdobyć się na to, aby zamordować te śliczne, miłe dzieci? Czy nie macie serc? Rudolf Hoess, ojciec pięciorga dzieci, dla setek tysięcy matek, nie miał serca.
Jeśli chodzi o członków wspomnianego wcześniej Sonderkommando, to oni również skupili na sobie uwagę Rudolfa Hössa. Przypomnijmy tylko, że były to oddziały formowane z silnych więźniów, których następnie zmuszano do absolutnie makabrycznych obowiązków, jakimi było odprowadzanie więźniów, segregacja ich mienia, a następnie palenie zwłok zamordowanych.
Nierzadko zdarzało się, że ci ludzie widzieli własne rodziny lub przyjaciół prowadzonych na śmierć, by za kilkanaście minut włożyć ich ciała do pieca. Jak zapamiętał Höss, przy wyciąganiu zwłok z komory jeden z członków Sonderkommando stanął nagle jak wryty, stał przez chwilę niby urzeczony, potem wraz ze swym towarzyszem poszedł dalej ze zwłokami. Na moje pytanie, co się stało, kapo odpowiedział, że człowiek ten odnalazł między zwłokami własną żonę. Obserwowałem go jeszcze przez chwilę, lecz nic szczególnego nie zauważyłem w jego zachowaniu. Jak przedtem, tak i teraz ciągnął za sobą zwłoki. Gdy w jakiś czas potem przyszedłem znów do Sonderkommando, siedział razem z innymi przy jedzeniu, jak gdyby nic nie zaszło. Czy tak dobrze potrafił ukryć swe wzruszenie? Czy też tak już stępiał, że nawet to przeżycie nie mogło go poruszyć?
Sami Państwo widzicie, a raczej słyszycie, że Rudolf Höss absolutnie nie kłamał, pisząc, że uczestniczył w każdym zbrodniczym aspekcie funkcjonowania największej niemieckiej fabryki śmierci. Jego dalsze kroki prowadziły najpierw przez ewakuację obozów, w ramach których opisywał okrucieństwo tzw. marszów śmierci, a następnie aresztowanie dokonane przez angielską policję.
Niewiele brakowało, aby Höss uniknął sprawiedliwości, jednakże ampułka z trucizną, która miała pomóc mu w odebraniu sobie życia, stłukła się, a on sam nie zdołał popełnić samobójstwa. Dzięki temu też przekazano go w ręce Polaków, a on sam sporządził wspomnienia, bez których nasza wiedza na temat niemieckich zbrodni i funkcjonowania KL Auschwitz byłaby o wiele uboższa.
Oczywiście te cywilizowane warunki, w których przetrzymywano Hössa, mogą szokować, przecież on nie miał żadnej taryfy ulgowej dla ponad miliona więźniów. Z drugiej strony musimy pamiętać, że gdyby nie te warunki, na pewno nie udałoby się wykrzesać z Hössa takiej uległości i takiej otwartości.
On sam w ostatnich akapitach wspomnień podkreślił: nigdy nie zdecydowałbym się na takie wynurzenie, na to obnażenie mojego najskrytszego ja, gdyby nie to, że spotkałem się z ludzkim stosunkiem, ze zrozumieniem, które mnie zupełnie rozbroiły, których przenigdy nie miałem prawa się spodziewać. Z kolei ostatnie zapisane przez niego słowa brzmiały: niechaj opinia publiczna nadal widzi we mnie krwiożerczą bestię, okrutnego sadystę, mordercę milionów. Inaczej bowiem szerokie rzesze nie mogą sobie wyobrazić komendanta Oświęcimia. Nigdy też nie zrozumieją, że on także miał serce, że nie był zły.
Gwoli podsumowania zadajmy sobie pytanie, czego uczą nas wspomnienia Rudolfa Hössa i czego uczy nas sama postać komendanta KL Auschwitz przede wszystkim. Ta cała historia pokazuje nam, że nie trzeba być urodzonym sadystą ani psychopatą, aby popełniać zbrodnie, aby mordować setki tysięcy ludzi. Z drugiej strony Rudolf Höss jest przykładem mordercy zza biurka, ale też takiego, który na własne oczy widział dokonywane przez siebie zbrodnie, starał się je ulepszać, modernizować i osiągać jak najwyższe wyniki.
Potem wracał do żony i swoich ukochanych dzieci, dla których był prawdziwym wzorem i symbolem ojcowskiego ciepła. Dzisiaj Rudolf Höss mógłby być na przykład kilkukrotnym pracownikiem miesiąca w międzynarodowej korporacji.
Dla niego liczyło się jak najbardziej konsekwentne wykonywanie powierzonych mu obowiązków. Śmiem podejrzewać, że większej różnicy dla Hössa nie sprawiało to, czy sprzedaje mieszkania, samochody, czy morduje setki tysięcy ludzi. Liczył się tylko efekt i jak najlepsze wykonanie swojej pracy.
Z drugiej jeszcze strony historia Hössa i jego wspomnienia pokazują, jak bardzo ideologia jest w stanie wpłynąć na normalnego skądinąd człowieka. Ideologia wcale nie musi go zmieniać, nie musi robić z niego mordercy, wystarczy, że umiejętnie przez długie lata będzie go przekonywać do pewnych poglądów, a następnie skutecznie przygotowywać do wprowadzenia ich w życie.
Gdy przez kilkanaście lat Rudolf Höss słyszał, że Żydzi są winni całego zła, że Polacy zabrali Niemcom ziemię, a Romowie nawet nie zasługują na to, aby nazywać ich ludźmi, to w 1940 roku nie trzeba go było specjalnie namawiać do tego, aby wykonywał zbrodnicze rozkazy.
Można nawet stwierdzić, że owa normalność była u Hössa atutem. Pozbawiony patologicznych skłonności, sumienny, odpowiedzialny i lojalny wprost idealnie nadawał się do wykonania tak trudnego zadania jak stworzenie największej fabryki śmierci, w której zamordowano ponad milion osób. Bez takich ludzi jak Höss ten system nie miałby prawa bytu. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Partnerami odcinka są Krystian Dziarek, Radosław Kuśmierz, Damian Stasik, Damian Dziedzic, Małgorzata Klamra, Kuba Szafrański, Tomasz Sadurski, Hubert Kędziorek, Dariusz Stelmaczonek, Adrian Flor, Piotr Kośmider, Hubert Walas, Paweł Smoliński, Julie Clark, Urszula Babiuch, Katarzyna Rusnak, Paweł Łabno, Ewa Ogrodnik, Marcin Hatys, Kamil Kubów, Łukasz Papież, Krzysztof Piotrowski, Michael Fendrich, Aleksandra Jakubiak oraz Rudolf Miczka. Dziękujemy za wsparcie. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite.